Siema, tu Adam z podcastu Dwóch po Dwóch, a to jest Szybkomentarz. Dziś wspomnimy o grze HalfLife2, wydanej w 2004 roku. Na bank o niej słyszeliście spokojnie, ja sobie zdaję sprawę. Dlaczego to ważne? Dlatego, że HalfLife2 był pierwszym tytułem, który wymagał Steama jako takiego do działania. I teraz, po 18 latach doczekał się, uwaga, aktualizacji. Aktualizacji, która dodaje nie mniej, nie więcej, tylko do strzelanki w trybie pierwszoosobowym obsługę pada. Po jakie licho, spytacie? Odpowiedź jest szalenie prosta. Valve, firma będąca właścicielem zarówno Steama, jak i Half-Life'a 2, wypuszcza niedługo Steam Decka. Konsolę, komputer, ciężko powiedzieć, która będzie obsługiwać, konsola domyślnie, będzie obsługiwać gry ze Steama praktycznie wszystkie, w tym Half-Life'a 2. Wypadałoby, żeby to działało. Tylko czy jeszcze ktoś będzie chciał w to grać? Po 18 latach? Na padzie? A czy wy gracie na padach w strzelanki? Tak tylko pytam.